Firma Gaztech jest firmą rodzinną, działa od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Ja reprezentuję drugie pokolenie. Od początku zajmowaliśmy się dostawami gazów technicznych i spożywczych na rynek lokalny. Następnie rozszerzyliśmy działalność, otwierając sklep spawalniczy i wypożyczanie sprzętu spawalniczego, jak również serwis urządzeń spawalniczych. Jako firma dzisiaj znajdujemy się na etapie intensywnego rozwoju. Rozszerzamy działalność o nowe, często nieznane obszary. Udział w projekcie Urzędu Patentowego Własność intelektualna w Twojej firmie pozwolił nam uzyskać fachową i niezależną usługę doradczą w zakresie czym jest, jak traktować własność intelektualną oraz potwierdził wagę tworzenia i zabezpieczenia znaków towarowych.
Projekt Urzędu Patentowego R P Własność intelektualna w Twojej firmie przeznaczony jest dla polskich małych i średnich przedsiębiorstw. Dzięki niemu przedsiębiorcy mogą otrzymać konkretne wskazówki dotyczące tego, jak chronić dobra niematerialne oraz efektywnie nimi zarządzać w firmach. Wykonawcami usług w ramach tego projektu są doświadczeni specjaliści wybrani przez Urząd Patentowy. Mikroprzedsiębiorca ponosi jedynie pięć procent kosztów kwalifikowanych usługi. W przypadku małych i średnich przedsiębiorstw jest to dziesięć procent. Wystarczy, że przedsiębiorca wypełni formularz i złoży wniosek na stronie m s p kropka u p r p kropka gov kropka p l. Pracownicy Urzędu Patentowego sprawdzą wniosek, po czym przygotują umowę, która zostanie zawarta pomiędzy urzędem, przedsiębiorcą oraz wykonawcą usługi. Kiedy tylko przedsiębiorca wpłaci swój wkład własny, może umówić się z wykonawcą na spotkanie w firmie lub online. Podczas rozmowy wykonawca przeanalizuje potencjał własności intelektualnej przedsiębiorstwa. Oceni na przykład, czy znak towarowy, projekty wzornicze lub technologie są we właściwy sposób chronione. Podpowie, jak korzystać z praw autorskich, jak konstruować umowy z pracownikami pod kątem własności intelektualnej. Na koniec wykonawca sporządzi finalny raport, który zanim trafi do rąk przedsiębiorcy, przejdzie jeszcze kontrolę jakości w Urzędzie Patentowym. Ostatni krok to drugie spotkanie, na którym wykonawca przedstawi przedsiębiorcy konkretne, szyte na miarę rekomendacje dla jego firmy.
Na co dzień na stałe współpracujemy z zespołem naukowym, uczestniczymy w projektach z udziałem dotacji unijnych, gdzie ważnym elementem jest realizacja prac badawczo-rozwojowych i wdrażanie wyników tych prac. Współpraca z Urzędem Patentowym pozwoliła nam pozyskać szereg praktycznych wskazówek, jak na poziomie formalnym i organizacyjnym zabezpieczyć wypracowane przez naszą firmę rozwiązania.
Dodatkowo uzyskaliśmy wsparcie w zakresie zabezpieczenia własności intelektualnej na poziomie umów stosowanych w relacji z podwykonawcami oraz zespołem naukowym. Pozyskaliśmy wsparcie w zakresie, jak utrzymać tą ochronę prawną dla naszych rozwiązań w czasie i z jakimi wiąże się to kosztami na różnych rynkach Europy. Projekt Urzędu Patentowego Własność intelektualna w Twojej firmie poleciłbym każdej małej i średniej firmie, która planuje rozwój własnej działalności i nie zatrudnia kadry ekspertów niezbędnej do przeprowadzenia skomplikowanych procedur.